Coming like a Hellcat.
Siemaneczko kochani, dzisiaj jesteśmy na stronie winfortune kropka co i no, to jest taka strona do betowania rzeczy do unturned. I no, i można sobie na niej betować takie słabe skiny jak te na przykład tutaj. O. Są tu jakieś te inne rzeczy. Tak, i możecie sobie za darmo rzeczy brać z tego właśnie. Za darmo takie dziesięć hitów mogą być lepsze, mogą być gorsze. Wczoraj mi się trafiły takie w miarę dobre, tam chyba po cztery grosze, to były lepsze, jedne z lepszych, bo tak to dają wam po trzy centy czy coś takiego. I no, patrzcie, sobie klikam to. Dużo hitów jest jeszcze do rozdania, więc może mi wyślą. I ten, i sobie zobaczymy, no. Zresztą trzeba chwilę poczekać, bo to się tak ładuje, aż ten bot wyśle ci tą ofertę. O, no i akurat się udało i no. Zobaczcie, no jakieś hity są. Nie są chyba to najlepsze hity. No jakiś zielony tam item. No takie średnie, średnie, ale może zawsze coś być do betowania i właśnie takie dziesięć hitów możecie sobie włożyć na tą stronę i na przykład coś wygrać. Wiecie, o, tutaj kilka hitów. Dobra, więc tak. Tutaj trzeba wyjść z tego, wejść znowu na stronę, na jackpoty. Coś sobie obstawię zaraz i no. No dobra, akurat jeszcze nikogo nie, nikt jeszcze nie wbił, więc teraz ja sobie szybko wybiorę ity i no. Szybko, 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 bo to czas czasem mija, tam można nie zdążyć. Ale raczej zdążę, bo jeszcze dwie minuty, bo jeszcze nikt nie wbił, no to na pewno zdążę. Dobra, i teraz trzeba potwierdzić. Tak, to jest prezent. Okej. Trzeba szybko wyjść na Steama. Potwierdzenie odświeżyć tu. Otrzy, nic nie otrzymam. Okej, okej, klikaj, klikaj. Okej, wyłączam, wchodzę znowu i mam. Powinienem dołączyć. O! Jakiś czerwony Red Empire. Nie znam tego itka, ale zawsze się przyda.
No. No cztery grosze czy centy, tam nie wiem jak na tej stronie tam jest, ale... No i teraz wystarczy poczekać tą minutę, co zostało. No i no. I tutaj te darmowe itemy możecie co godzinę sobie brać. Ile chcecie. Tylko zależy, bo czasem nie mają tam jeszcze tych skinów reszty. I czasem nie można wypłacać. O, jakieś te ornamentalne Dragon Fangi. A jakiś aug. Dobra. Trzeba jeszcze chwilkę poczekać. O, dwa czterdzieści. Ktoś jeszcze wbił. Dobra. A i w ogóle tutaj powinna być taka zakładka z tymi, z tym refera-, referalnym tym systemem. Tam możecie wpisać mój kod G O D, tam G O O D, G duże i no. I za to wy dostajecie jedno darmowe wypłacenie tych skinów. I ja dostaję darmowe. Więc jak chcecie sobie wypłacać. Okej, chyba już się zaczęło. Dobra, już się zaczęło. No i zobaczymy, może coś wygramy. Czy nie? Może, może. No i wygraliśmy akurat fartem. Więc no. Teraz wystarczy szybko wejść na Steama. Jak jesteś na telefonie, bo na kompie to tam wyświetla się komunikat tylko taki. No i wysłali wam już wasze ity. No, no i tak można sobie zarabiać dużo hajsu, trzepać na tym. Bo to łatwo wygrać na tym, jak, ma, jak daje, daje się te słabe ity. I no. Kurna. I no. Dobra. Zatwierdź się, zatwierdź się. No i to chyba by było na tyle. I no. Wpiszcie mój kod. No i siemaneczko.